Dzień dobry, witam Was na pokładzie Embraera sto siedemdziesiąt. Dzisiaj chciałem opowiedzieć trochę o silniku odrzutowym, e, przybliżyć Wam zasadę jego działania i opowiedzieć o podstawowych e, rzeczach, które w nim się znajdują. Silnik e, odrzutowy, jeżeli chcielibyśmy go porównać e, w takich podstawach jego budowy, jest niezwykle prosty. E, jeżeli porównamy go do silnika tłokowego, w którym ruch posuwisto-zwrotny tłoka musi być przeniesiony przez korbowód na wał korbowy i zamieniony na ruch obrotowy, to silnik odrzutowy jest tutaj banalnie prosty. Mamy sprężarkę na jednym wale z turbiną i gdzieś pomiędzy komorę spalania, w której spalane jest paliwo. Oczywiście to są podstawy, w rzeczywistości ten silnik jest dużo bardziej skomplikowany, ale jeżeli chcielibyście znaleźć w nim bardzo dużo ruchomych mechanizmów, jeżeli chodzi o sam ten rdzeń silnika, to w przypadku na przykład silników w, w Embraerach będą to dwa współosiowe wały. Jeden wał jest, obsługuje sprężarki i e, turbiny niskiego ciśnienia plus wentylator, a drugi wał wydrążony w środku obsługuje sprężarki i turbiny wysokiego ciśnienia. Jeżeli chcielibyśmy zrozumieć, jak silnik działa, to można, znaczy zasada opisująca, opisująca silnik odrzutowy to jest tak zwany obieg Braytona-Joule'a. W samochodach mamy obieg Otto albo Diesel, a tutaj Brayton-Joule. W zasadzie można powiedzieć, że jest to bardzo zbliżone do tego, jak działa silnik spalinowy. W silniku spalinowym czterosuwowym mamy suw ssania, sprężania, wybuch, czyli praca i wydech. Tutaj też możemy znaleźć takie cztery elementy, więc mamy ssanie, sprężanie, spalanie i pracę. Ssanie odbywa się we wlocie silnika, później sprężanie w kolejnych stopniach sprężarek, najpierw niskiego ciśnienia, później wysokiego ciśnienia. Sprężone, rozgrzane powietrze wpada do komór spalania, których jest kilkanaście na całym obwodzie silnika. Tam paliwo jest spalane, po czym jest rozprężane, przez co wzrasta jego prędkość i e, tymi spalinami napędzane są turbiny. Z tych turbin moment obrotowy przekazywany jest przez wał z powrotem na e, sprężarki, więc e, jeżeli mówi się o silnikach odrzutowych, to warto rozróżniać sprężarkę od turbiny. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak działają hiperproste silniki, to w internecie można znaleźć filmy, na których na przykład ktoś turbosprężarkę samochodową przerabia na taki niezwykle prosty silnik odrzutowy o bardzo niskim ciągu. Kiedyś silniki odrzutowe to były silniki z, bez podziału na sprężarki i turbiny niskiego i wysokiego ciśnienia. Później to troszeczkę ewoluowało, później pojawiły się silniki dwuprzepływowe, ale ten stopień dwuprzepływowości nie był taki duży. Na pewno wzrastała ekonomika eksploatacji tych silników i troszeczkę spadał hałas, ale przełomem było wprowadzenie silników turbowentylatorowych. Silnik turbowentylatorowy, taki jak na przykład w Embraerze, w Boeingu siedem trzy siedem, praktycznie w większości współczesnych samolotów pasażerskich. Jest to silnik, w którym trzydzieści procent ciągu, mniej więcej trzydzieści do czterdziestu procent ciągu jest wytwarzane przez sam ten silnik odrzutowy, natomiast cała reszta przez ten wentylator. Te silniki charakteryzują się tym, że ich obudowa, ich wielkość jest dosyć duża, więc jeżeli podchodzicie do samolotu i widzicie ten wielki, wielowłopatowy wentylator z przodu, to jest właśnie silnik turbowentylatorowy. A ten wentylator nie jest niczym innym jak otunelowanym śmigłem. Ktoś kiedyś, i to już stosunkowo dawno, zwrócił uwagę na to, że jeżeli śmigło umieści się właśnie w takiej rurze, to jego sprawność znacząco się podnosi. I ten efekt wykorzystano właśnie w silnikach turbowentylatorowych, ale żeby do tego dojść, trzeba było najpierw stworzyć silniki odrzutowe, które e, osiągają duży, może nawet nie duży ciąg, ale są w stanie pod obciążeniem napędzić ten wentylator. Co jest ciekawe, w silnikach samolotów pasażerskich, nie wszystkich, ale w większości jest coś takiego, co nazywa się rewersem. Rewers jest to system, który pozwala odwrócić ciąg silnika, żeby zamiast do tyłu zaczynał dmuchać do przodu. W starszych silnikach, które nie były turbowentylatorowymi, na przykład w starszych Boeingach siedem trzy siedem, w Tu sto pięćdziesiąt cztery, w Iłach sześćdziesiąt dwa też i w niektórych samolotach jeszcze współcześnie produkowanych, ale tych mniejszych, rewers to były po prostu takie dwie połówki dyszy wylotowej, które się zamykały i powodowały, że ciąg silnika był kierowany do przodu. Kiedy pojawił się wentylator, okazało się, że wystarczy tylko odwrócić ciąg wentylatora i bardzo często na samolotach pasażerskich możecie zobaczyć, że albo przesuwa się pierścień na silniku, czyli część silnika odsuwa się do tyłu. Tam wtedy się różne rzeczy dzieją pod tym pierścieniem i przez takie żaluzje, najczęściej zrobione z włókien węglowych, powietrze wydmuchiwane jest do przodu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że siedemdziesiąt procent ciągu realizuje wentylator, a tylko trzydzieści procent realizuje sam silnik odrzutowy, to takie odwrócenie ciągu jest wystarczające. W niektórych silnikach są to takie klapy, można je zauważyć na przykład na samolotach Airbusa trzysta czterdzieści, na niektórych A trzysta dwadzieścia. Wszystko to jest zależne od tego, z jakim silnikiem samolot lata. Co może być jeszcze ciekawe, to w silniku odrzutowym mamy wtrysk wielopunktowy. Oczywiście nie jest on sekwencyjny, jest to mechaniczny wtrysk, czyli jest pompa, która wytwarza ciśnienie, jest kilkanaście, kilkanaście wtryskiwaczy, jeden wtryskiwacz na jedną komorę spalania i one podają paliwo cały czas. Jeżeli silnik zostaje uruchomiony po postoju, układ zapłonowy jest w trybie auto, air starter rozkręca silnik, podawane jest paliwo i pracują świece. W momencie, kiedy silnik osiągnie już pewne obroty i ustabilizuje się, system zapłonowy się wyłącza i ten silnik bez iskry jest w stanie pracować. Jest pozycja override, w której możemy wymusić pracę obydwu świec zapłonowych. No właśnie, silnik odrzutowy taki jak, jak te stosowane w Boeingu siedem trzy siedem czy, czy w Embraerach sto siedemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt ma kilkanaście wtryskiwaczy, ale tylko dwie świece zapłonowe. I nie są to świece zapłonowe tak jak w samochodzie, które mają podać iskrę w odpowiednim momencie. One po prostu strzelają jak zapalarka w kuchence gazowej. Są dwie, ale do startu najczęściej w przypadku na przykład Embraera wykorzystywana jest jedna. W Boeingu siedem trzy siedem można wybrać, czy odpalamy silnik z lewej świecy, z prawej, czy z obydwu. Po każdym uruchomieniu FADEC zmienia, zamienia świecę, czyli jeżeli raz uruchomiliśmy, uruchomiliśmy silnik ze świecy A, to po wyłączeniu i ponownym włączeniu kolejne, kolejne uruchomienie będzie realizowane ze świecy B. Tak pokrótce wyglądają kwestie związane z silnikami odrzutowymi. Temat jest niezwykle złożony, pomimo tego, że w teorii działanie silnika odrzutowego jest niezwykle proste. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące silnika w samolocie pasażerskim, zadawajcie je w komentarzach. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.